Dobra, stodoła zamknięta. Witam wszystkich z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek z naszej serii Od Komuny do Fortuny. Co na samym wstępie 200 łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii już jutro na kanale. Oraz chciałbym się pochwalić, że moje konto zubożało o 13 tysięcy. A to dlatego, że kupiłem sobie taką oto Sipmę. Jest to prasa właśnie do remontu, ale to zaraz więcej o niej opowiem, bo nie ma co gadać, tylko się trzeba brać za robotaju. Ogólnie zamysł jest taki, że dałem za nią mniej, dlatego że ono właśnie w jakimś mega stanie nie jest. Może wizualnie to jeszcze w miarę w miarę, ale gorzej z stanem fizycznym. Tam łańcuchy do powymieniania. Coś jeszcze, zęby, z tego co pamiętam. I kilka łożysk, tak jak gadaliśmy z tym, z właścicielem poprzednim, bo to właśnie z tego, jak widzieliście tam, od tego faceta kupowałem, gdzie wyjeżdżaliśmy. No, ale się dogadałem po taniości, bo facet mówi, że i takiej nie będzie używał. A skoro już blisko jestem, jestem chętny, no to mogę za te 12 tysięcy ją wziąć. No bo do remontu jest, ale no myślę, że jeszcze ten sezon przechodzi. Dopiero w następnym sobie zaczniemy remontować. Ogólnie mam <laughs> taka śmieszna sytuacja, bo mam na nagranie tego odcinka jeszcze 25 minut, więc lecimy, ale myślę, że sobie go wrzucę dopiero po lekcjach, bo dzisiaj historia. Tak, ale wrzucę go sobie pewnie coś koło 10, no bo już teraz nie wyrobię w te 15 minut, niestety. A mam kartkówkę z historii i trzeba ją napisać. Ogólnie mogę mówić troszkę inaczej, bo nie jestem przyzwyczajony do tego, że mam słuchawki na uszach i trochę inaczej słyszę. O, zaraz sobie zobaczę, jaka bela jest, ale się boję, że ona ucieknie, to zrobimy sobie na poprzeczniaku, żeby wyrzucić to belę, bo one uciekają niestety. No. I widzicie, bele są takie, jak być powinny po takiej prasie, czyli ze sznurka. Ale no, niestety nie wydane i nie będą wydane te beleczki. O, widzicie, już kolejny balot. Ale przegapiłem. Czekajcie, pojadę sobie naokoło. Wolę tak niż cofać. Jestem ciekawy, czy się zatrzyma.
Szczerze powiedziawszy, tak się gra na słuchawkach, to w ogóle inne granie jest. O, zobaczę sobie. Łopa, nie ciężka. Zbicie ma dobre. Widzicie, sznurki są. Łe, nie no, zbite je. Jak na Sipmę to aż jestem zadowolony. No ale tak jak mówiłem, prasa do remontu po tym sezonie raczej. Będę chciał ją też odmalować na swój sposób. Może zmienić kolor na czerwony, bo tak, nie wiem, wiem, że to czerwone Sipmy też były. Ale ta jest zielona, więc zobaczymy, czy ją tylko odmaluję, czy zmieni kolor, żeby jakoś ją tam odświeżyć. Ale to się zobaczy w następnym sezonie. Ogólnie mam nadzieję, że ten sezon przetrwa u mnie. Już u tego gospodarza chyba od roku nie była wykorzystywana, bo właśnie miał nową prasę. Kuna chyba, czy czegoś tak, coś tego typu. Już jej nie wykorzystywał. No, a u mnie się zawsze przyda. Ale szczerze wam powiem, że granie na słuchawkach to jest w ogóle... Aha, to jest w ogóle inne wrażenie. Bo wiecie, słyszycie te każdy taki pisk, nie pisk, co w farmingu jest. I to jest naprawdę fajne. No dobra. Trochę mi to zajmie, ale może sobie, jeżeli się uda, to sprasujemy cały na odcinku. Strasznie, strasznie się zapominam z tym podbierakiem, bo go podnoszę, a później zapominam opuścić. Ogólnie też, jak widzicie, ten wskaźnik dobijania... Co jest? A, no, włączyć też bym mógł. Wskaźnik dobijania jest zepsuty. O, ja mu gaz, a on nie beluje. Wałek się chyba wyłączył jakimś cudem. Ale tak, właśnie wskaźnik ten dobijania tutaj jest zepsuty. Ale tu już nawet wiem, jak go naprawić i... O, kolejna bela. I właśnie zrobię sobie właśnie ten wskaźnik jest zepsuty, bo to widzicie, że tu nie pika, ani nic. A będzie tak, że będzie pikało oraz będzie... No, trochę trzeba objechać czasami. Oraz, że będzie pikało. Oraz, że będzie się pokazywało stan bicia beli? Nie wiem, czy to tak się nazywa. Zbicie chyba beli.
O, dobra. Sorry za cięcie. Tutaj trochę tych balotów będzie. Wiecie co, będę sobie grał na chudach, bo to jednak będzie mi za ciężko grać bez chudów. Tak to wiecie, na chudach to zawsze jakoś to tam lepiej. No, lecimy sobie. Szybciej. No myślę, że coś koło 10 belek stąd będzie, o ile nie więcej. Widzicie, no nawet ładnie to tutaj planuję, jestem zadowolony. Też mam plan, żeby połączyć te trzy pola tutaj. Jak oczywiście wykupię te pole, na którym teraz jest kukurydza, żeby te pola trzy połączyć właśnie w jedno i zrobić taką wielką łąkę kiedyś. Ale to już raczej będziemy jakiś inny sprzęt mieli. Wiecie co? Chociaż zobaczymy, można by było się w coś takiego pobawić. Nawet jeszcze za niedługo. Tutaj na drodze, tutaj i tak nikt nie jeździ teraz. A ja to i tak zabiorę w następnym odcinku. Przynajmniej taką mam nadzieję. Sobie to pozbieramy. Ogólnie też 60 będzie szła do remontu. Więc fajnie, fajnie. A i damy sobie hashtag Bela lub Bala lub okrągła Bela. Mówcie, napiszcie mi hashtag, jak u was się mówi na takie belki. Czy mówi się u was balot, bela, belka, nie wiem jeszcze jakie są określenia. Bałt, ale bałta to jakoś tak nie mogę tam. Bałt. Każdy nazywa jak chce. Tak jak mówiłem, w każdej rejon. A i możecie napisać, jaki rejon Polski jesteście, wiecie. Że na przykład Bela i Świętokrzyskie. Czy tam jakoś inaczej. Ogólnie u mnie się na takie coś, na taką prasę mówi belarka. Na tak zwaną zwijajkę, nie? Czyli na tą prasę rolującą. Tak, mam te chudy, a dalej jadę. Mówi się właśnie belarka, a u niektórych wiem, że się presa mówi. U niektórych się mówi normalnie prasa. U niektórych rolka. Więc to właśnie też jest tak, że Ej, no serio tych bel będzie sporo. Ja myślę, że chyba będzie pierwszy sezon, że dwie przyczepy ściągniemy z tej łąki. Ale ja się cieszę, bo w tym sezonie nam trochę siana przybrakło, więc będę chciał sobie dwa te walnąć. Chociaż w tym sezonie będzie właśnie kiszonka. Będzie kiszonka wraz z... No, kiszonka, kiszonka, to i siana pójdzie mniej. Ale ogólnie też w następnym odcinku pewnie właśnie nie będzie zbierania, tylko będzie coś innego. Bo zaraz mi klapę urwie. Będzie pewnie coś innego, bo właśnie chcę zrobić, żeby już tutaj te belki sobie pozbierać na nowej części do 60, że tak powiem. Ale to zobaczycie niebawem. Też Adum jest na pijackim melanżu, jeszcze nie wrócił, znaczy na kwarantannie siedzi, miało być. Ale myślę, że na następny odcinek już wróci. Nagrywam to właśnie z samego rańca. Też nagrywam to tak dość na szybko, bo chcę właśnie na tę lekcję, muszę iść. Bo ani razu jeszcze na historii nie byłem, ale kartkówka to trzeba się zjawić. No. Tak. Fajnie będzie ogólnie. Muszę sobie jeszcze zrobić zdjęcie, więc zaraz was... Dobra. No niestety miniaturki mi się nie udało zrobić, bo te bele uciekają <laughs> trochę. Ale zaraz się to ogarnię. Też jestem w wielkim oczekiwaniu na Boćkowo. Bo. Myślę, że jakąś fajną serię by się dupło z tego Boćkowa. Ale to zobaczymy. No teraz sobie balot będzie, to sobie wyrzucę. Chociaż ciekawe, czy będzie, bo to jest taki mniejszy wałeczek. Więc jak na złość nie będzie. Ło, było. W ostatnim momencie. Bo tutaj chyba już raczej nie powinny uciekać. To sobie zrobię. Robię sobie zdjęcie na miniaturki. Przepraszam, że na odcinku, ale chociaż zobaczycie, jak to się robi. Żeby to fajnie wyglądało w miarę. Masz chyba za duży fof mam, ale dobra. Trochę oddalę sobie.
<sighs> Sorry, że minutę poświęciliśmy na miniaturkę, ale to już tak chyba będę kończył. Doprasuję sobie ten jeden pokos. Albo nie, policzymy sobie jeszcze belki. To akurat zjadę na dół, policzymy belki i będzie git. Trochę pozostawiałem, ale to wiecie. Rozłoży się do następnego sezonu. I nic się z temu nie stanie. Dobra. Lecimy sobie. To jest ładniejsze oświetlenie, więc zaraz sobie jeszcze miniaturkę taką walnę, ale to już zrobię cięcie. No, ile jest? 100. Ogólnie tutaj z tych gór każdy ciągnik sam leci, zauważyłem. Dobra. Jestem z powrotem. I znowu zapomniałem podbieraka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, czekajcie. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, czyli będzie coś koło 15. Znaczy na pewno będzie 15. Ale czy więcej? To już się zobaczy. Przepchamy sobie tą jedną. No, ale fajnie by było, jakbym... Puść mnie. Jakby akurat na styk zeszło, ale tu już jest za dużo trochę. Tak mi się zdaje przynajmniej. No, dobra, zostawię sobie takie. Chcę dla krów zawieść od razu jedną. Ale to ja się będę z wami żegnał do następnego odcinka. Hashtag Polska Moc, a ja przypnę ci serduszko i polajkuję twój komentarz. Pa!